By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Lenie Wielkie. To tutaj mieszka Liam i jego przyjaciele, Ralph i Stary Żyd. Do tej pory byli normalnymi ludźmi, ale ostatnio dzieją się z nimi dziwne rzeczy.
Przyznaję, że w stresie zdarza mi się popuścić. Robię wiele rzeczy na raz i nie zawsze udaje mi się zdążyć do kibelka. Ale nigdy nie uważałem, że to problem. Spodnie można przecież wyprać.
Następny dzień wieczorem. Nasz bohater właśnie wraca z wiosennego spacerku. Dlaczego jest ubrany w czapkę i zimową kurtkę, zapytasz, drogi widzu. Bo nie jest do końca zdrowy na umyśle, odpowie ci błyskotliwy narrator. Jeszcze nie wie, jak przykra niespodzianka czeka na niego w domu.
Ojej, zaraz wrócę do domu, położę się na kanapie i włączę telewizor.
W domu już czekał na niego stary Żyd.
Co ty tu znowu robisz? Nudziło mi się, to wpadłem. Tak, wpadam do nich bez zapowiedzi. Zazwyczaj wchodzę przez okno. Idioci zawsze zostawią otwarte. A potem tak fajnie się na mnie denerwują, mam ubaw, ale udaję, że słucham, żeby im nie było przykro. Czy ty już zidiociałeś do reszty? Ja nie wiem. Kiedyś rzadko cię można było spotkać w czyimś domu, a ostatnio. Ja nie wiem, co się dzieje. Ty chyba zwariowałeś. Człowiek wykończony chce wrócić do domu i się zrelaksować, a tu dupa, bo ty tu jesteś. Można ci mówić, żebyś spadał, a i tak mogę się założyć, że jutro tu wrócisz. Nudzi ci się, stary Żydzie. Szukasz przyjaciół. No to tutaj ich na pewno nie znajdziesz. Ty jesteś moim przyjacielem. Porzuć ten chory pomysł, dobrze ci radzę. Myślisz, że nie mam co robić, tylko cię niańczyć? Jesteś 20 centymetrów niższy, to się nie uda. Idź do Ralfa, może on ma czas na te bzdury. Dobra, spadaj już. Ty jeszcze tu jesteś. Chyba kazałem ci iść w cholerę? Jeden jeszcze siedzisz sobie jak gdyby nigdy nic w moim gabineciku przy moim biureczku. Idź stąd, naprawdę, stary Żydzie, bo podejmę drastyczne kroki, a to nie będzie dla ciebie miłe. Co ty tam w ogóle robisz, co?
Jednak Liam nie spodziewał się, jak idiotyczny powód na przebywanie w jego domu ma stary Żyd.
Kupiłem nowy numer Bravo Girl i chciałem sobie tutaj posiedzieć i poczytać. Jest ciekawy artykuł o wpływie zorzy polarnej na rozrodczość pingwinów. Chcesz przeczytać? Ja już naprawdę nie mogłem. Musiałem coś zrobić. Przez tą sytuację znowu popuszczałem w spodnie. Tak nie mogło być. Musiałem jakoś na niego wpłynąć, ale sam nie dałbym rady.
Jak postanowił, tak zrobił.
Słuchaj, stary, musisz mi pomóc. Stary Żyd znowu do mnie przyszedł, a najgorsze, że nie chce wyjść. Jak to nie możesz? Nic mnie to nie obchodzi. Przychodź i to natychmiast, musimy mu przemówić do rozumu. Możesz być za godzinę, jakoś jeszcze chwilę wytrzymam, ale błagam cię, jestem już na skraju wytrzymałości. Co? Zwariowałeś? Jestem dorosłym facetem w dojrzałym wieku, nie sikam. No, chyba, że do kibelka. Ralph, debilu jeden, przestań się wydurniać i przyjedź mi pomóc. To czekam, pa.
A ciąg dalszy już po przerwie. Mamo, mamo, taka straszna plama, nigdy tego nie dopierzemy. Dopierzemy. Ale jak? Użyj tego. Wow, jak nowe. Nie nowe, wyprane w pucu pucu, pucu pucu i po brudzie.
Już jestem. To co robimy?
Widok przyjaciela wprowadził Liama w osłupienie.
Boże, stary, co z twoją twarzą? Skończył mi się krem przeciwzmarszczkowy. Jak teraz o tym myślę, to chce mi się śmiać, ale wtedy wcale nie było mi do śmiechu. Skończył mi się krem przeciwzmarszczkowy i zapomniałem kupić, więc się nie posmarowałem. Wstaję rano, patrzę w lustro i normalnie myślałem, że padnę na zawał. Cała twarz gorsza niż kiedykolwiek. Bałem się powiedzieć o tym Liamowi, nie wiedziałem, jak zareaguje. Ale okazał się dobrym kumplem, nawet pożyczył mi swój krem. Uf, dobrze, że pomogło.
Czekaj, pożyczę ci mój.
5 minut później.
Jakbym znowu był młody. A ty czemu jesteś czarno-biały? Stary Żyd mi je zabrał. On jest kolorowy, a wszyscy wokoło jacyś tacy. Ty też zaraz będziesz czarno-biały. Żartujesz. Faktycznie, na dodatek mam szwabski mundur. Nie no, musimy coś z tym zrobić. Chodźmy z nim pogadać. Stary Żydzie, dzięki, że oddałeś kolor. Ten powiedz, czemu ciągle przychodzisz?
A teraz krótka przerwa. Czy uważasz, że twoje zęby nie są idealnie białe? Jeśli uważasz, że twoje zęby nie są idealnie białe, użyj szczoteczki oraz pasty. Nie zapomnij wypłukać. Efekt murowany.
Przepraszam, martwiłem się o to Liama sikanie. Nie sikam w spodnie. Jeden dajcie mi w końcu święty spokój, no. Oj, dobra. Każdy wie, że sikasz. Doceń, że masz dobrych kumpli i wspierają cię w potrzebie, zamiast iść na miasto i rozpuszczać ploty. Jeden ty też dobry kumpel jesteś, że mi ten krem pożyczyłeś, a mogłeś mnie przecież wyśmiać. Byłem wściekły. Ale w sumie Ralph miał rację. Mam dobrych kumpli, którzy wspierają mnie w potrzebie. Chociaż jak Ralph wszedł do mnie z tą straszną twarzą, to nie wiedziałem, czy śmiać się, czy może bać. Dlatego dałem mu ten krem. No tak. Liam to dobry kumpel. Shay myśli, że ja i stary Żyd też jesteśmy jego dobrymi kumplami. Cóż, pewnie gdyby się dowiedział, że to my rozpowiedzieliśmy na mieście, że sika w majtki, to zmieniłby zdanie. Ale póki tego nie wie, to jesteśmy bezpieczni. No tak. To było istne szaleństwo. Ale ja wcale nie odwiedzałem Liama, bo się martwiłem ani z powodu wyrzutów sumienia. Naprawdę mi się straszliwie nudziło. Dlatego cieszę się, że mi wybaczył, dalej będę mógł do niego wpadać.
I w ten sposób przyjaźń Liama, Ralpha i Starego Żyda przetrwała najcięższą burzę.